Cześć, siemanko, z tej strony SMN. Wracam dzisiaj do was z Battlefieldem trójką. Niestety sam, ale pobawimy się przez neta na serwie, który się zwie Mordor. Od razu mi przypomina to takiego bardzo, bardzo znanego youtubera. No dobra, nie będę owijał w bawełnę, mam na myśli Roya. No, serwer Team Deathmatch. Będzie pewnie bardzo ciekawie. Mapa Wyspa Hark. Też będzie fajnie. Nawet fajna mapa. Jeśli chodzi o skilla mojego, no dobra, nie patrzcie na to po prostu. Ja mam dopiero przegrane w BFA. Niecałe 10 godzin, a to jest bardzo mało. Ale w BF-ie moim zdaniem tak nie liczy się skill, bo tutaj nie o to chodzi. Po prostu do BF-a to trzeba mieć spryt. Spryt trzeba mieć, bo na skilla tutaj na przykład nie weźmiesz kogoś. Dobra, możesz, trzeba się nauczyć ogarniać rozrzut broni, ale to tylko tyle. Kim ja w ogóle jestem? Dobra, jestem ruskimi. Dobra, ruski, dajemy ich. I właśnie przegrywamy, bo to jest do 300. Do 300 killów. Do 300 killów. Która drużyna wcześniej będzie miała 300 killów, wygrywa. Ta pierwsza wygrywa, no. Więc będzie bardzo ciekawie, bo już jesteśmy pod koniec mapki. Więc trzeba to jeszcze ugrać, bo jest już prawie remis jest. Brakuje 2 killi. Dogonimy Amerykanów. No właśnie, trzeba mieć skryt, bo tutaj nie wejdziesz na chama gdzieś, bo jest na przykład... Jak jest na przykład 5 wrogów, bo tutaj zaraz się zabiją. No mój Boże, no właśnie, granatem dostałem. W ogóle gram klasą szturmowiec, nie wiem, moim zdaniem najlepsza klasa. Bo zawsze można o amunicję albo coś poprosić. A resztą to się każdy zajmie. Każdej klasy jest sporo dosyć, więc...
Kurde. No ale nie jest źle. 3 na 2. No właśnie, zreanimowali nas, więc przeładujmy. Jedziemy ich dalej. Oj, dobra. Zresztą w BF-ie nie chodzi o też liczbę zabić. Wiadomo, no każdy na to patrzy, ale też liczba wynik, czyli za każdy współpracę, za każde wszystko się dostaje punkty. Ja dopiero się uczę grać w BF-a. Choć wychodzi już czwórka, sorry. Ja wolę trójkę, bo czwórka a trójka niczym się nie różni. Może tam w interfejsie parę rzeczy zmienili, ale to tylko tyle. Więc trójka moim zdaniem jest dobra. Dobra, bardzo dobra. Dobra, to jest mój. Ale ten nie jest mój, mnie kurde zarąbał. Jaki jest wynik w ogóle? Cholera, przegrywamy. Trzeba się wziąć do roboty, panowie. <clears throat>
Zaraz się załatam.
To łataj go, łataj go i jedziemy ich w dupę. Dobra. Granat, granat, granat! Rzucałem. Do kogo ty strzelasz, człowieku? Właśnie tutaj trudno wyczuć, który jest model. Pierwsze parę dni, parę godzin grania nie ogarniałem, który model to jest który. Strzelałem do swoich cały czas. A jak wyszedł przeciwnik, to on mnie zabijał, bo ja do niego nie strzelałem. Dobra, jeszcze mi się trochę myli, więc... Bo zlewają się te modele, bo tutaj można wybierać mundury różne, dostaje się, odblokowuje się co chwilę. Na wszelki wypadek wolę sobie strzelić. Jak nie ma znacznika, że oponent dostaje, to przestajemy od razu strzelać, wiadomo. No właśnie, taki znacznik. Kurde! Ja mam apteczkę sobie wziąć. Dobra, brakuje nam 18 zabić. 19 już do remisu, więc pewnie przegram. Co do mnie strzelasz? Widzę, że też początkujący. Ale gra mi się bardzo podoba. Wszystkie te odblokowania, wszystkie te funkcje, co dodali. No właśnie, no i już. Czyli jednak mi się pomyliło i gramy tutaj do 250 dokładnie. No właśnie, tak właśnie. Bo gram też na różnych serwach, do których się do 600 gra. Tak myślałem, że właśnie tutaj jest do 300, ale no.
Zalety gry. Też nie patrzcie, bo dopiero jestem 14 poziom, zbieram na 14 poziom kaprala, a to nie idzie aż tak długo zbierać. Jak siądzie, że przy BF-ie na przykład tak 2 godziny dzięki dziennie, 2 godzinki, to tak można odblokować gdzieś ze 3, 3. Dobra, dawaj i gramy. Następna runda za 9 sekund. <clears throat> Mój killstreak jest zajebisty, mam chyba 340 zabić. 340 zabić na 530 zginięć. To jest zajebista różnica, ale no przez pierwsze godziny, dwie, no to nic nie umiem zabić. No, na przykład na 18 zginięć miałem tylko 3 zabicia, no to bez jaj, no. Co chwilę ginąłem, bo tak jak mówiłem, tutaj się spryt liczy. Tutaj nie wyjdziesz na front, tak jakbyś grał w inną grę, na przykład CS-a na przykład. Tutaj mam na myśli, że jak na przykład nie wyjdziesz im naprzeciw, bo tam byś sobie poradził, jak masz dobrego skilla, ale tutaj nie sądzę, bo tutaj granat, moździerz cię zdejmie zaraz. Tutaj wszystko możecie zdjąć. Dobra, kim teraz jesteśmy? USA jesteśmy. Broń ta sama, <clears throat> bo sobie odblokowałem taką fajną, szybkostrzelną, polecam. AEK się zwie, dokładnie. Ta mapa jest dość duża, a to jest tylko serwer 32-slotowy. To mi się nie podoba. Trzeba ruski. Dobra, jest, leży jeden ruski. <clears throat> Tam właśnie drugi przebiegł. Ale spokojnie, trzeba ich właśnie od tyłu brać. Nie trzeba się śpieszyć. Na pewno nie radzę wychylać na takie duże uliczki. Dobra, jest. Co to mamy? AEK PK, dobra. Dobra. Cholera, trzeba się uleczyć trochę. W ogóle bardzo mi się podoba spolszczenie do tej gry. Jest tam kolejny. Dobra, leży, mamy dobry początek. Właśnie dopiero powiedziałem, miałem dobry początek, ale już musiałem zginąć oczywiście, no. Ale no cóż, gramy dalej, no. To jest dopiero pierwsza runda była, tak jakby.
Na front! Nie kampcie tu. Właśnie najgorsze, co może być w BF-ie, to snajperzy. Te skurwysyny się wszędzie rozłożą. Jak wyjdziesz na ulicę, to od razu ostrzał i... No nic, jeden celny strzał i leżysz. A jeszcze te... <coughs> Jak taki mundur dobiorą, że nie widać go, no to to jest przerąbane. Jedynie można ich zauważyć, jak mają te szkiełka od snajperki. Czyli jak słońce im wświeci lufę, to odbija się i można dowiedzieć się, gdzie on jest dokładnie. To jest bardzo dobre, ale no z daleka trudno go zabić tak z normalnej broni. Chyba że ktoś ma dobrego cela, no to może sobie poradzić. Dobra, tutaj są nasi. Nasi, właśnie snajper tutaj. Ruskie się gdzieś tam ukrywają. No przeskakuj. O, właśnie snajper w nas strzelał. Już. Aj, no właśnie, no i właśnie o tym mówię, snajperzy. Na dachach się skampią i trudno jest tutaj sobie z nimi poradzić. Ale jak na razie wygrywamy 7 zabiciami, 6 już. Bo chyba gościu nas sam siebie zabił.
Uważajcie, macie tam wrogiego snajpera, odbiór.
Kurde, myślałem, że mnie nie zauważy. <clears throat> Z tym palcem trudno mi jeszcze grać, bo zbliżenie mam na kciuku. Dobra, chodźmy ich zajdźmy od tyłu, tak samo. Więc tędy. Tutaj są już nasi przejęli teren. W ogóle polecam ten serwer. Jak ktoś jest początkującym, to można wejść, poduczyć się ogarniać BFA. Aj. Zrąbałem. Dobra. No chuj. Się schował za filarem. Aj, no właśnie. Schowa się za takim filarkiem. <clears throat> I trudno jest takiego zabić. Z tych fajnych satów się zrobiło 4 na 4. I właśnie, jeszcze latarka. Latarka dobrą pełni rolę w tej grze, że jak... To, no i przegrywamy już. Że jak masz latarkę...
Jak masz latarkę w broni, to po prostu jak poświecisz przeciwnika, właśnie dostał z granata. Jak... Kurde, dwóch ich tu było. Nie zauważyłem go. Jak poświecisz przeciwnika, to go tak oślepia i trudno jest mu trafić cię dokładnie, więc to jest taki plus.
No i chuj, straciliśmy prowadzenie!
No właśnie, straciliśmy.
Weźcie się przyłóżcie!
<coughs> Najgorsi są też KM-owce. Rozjebie się taki gdzieś i po prostu przerąbane jest przejść, bo tam 100 kulek się mieści do tego. Jak będą ci napieprzał taką seryjką, no to nie przejdziesz. To właśnie tak, od tyłu gościa. Ładnie, pięknie. Punkciki się zbierają. To mi się bardzo podoba. O cholera. Ale radzimy sobie. Dobra, ładuj, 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 ładuj. Nie! Dobra. Jeszcze jeden tam jest. Dobra, Jerzy. Mamy karabin szturmowy, dostaliśmy. Dobra, dobra, nasza passa poległa, nie wiem, 3 albo 4 zabiliśmy, ale to dobry wynik, dobry wynik, nie jest źle. No właśnie, to była ta latarka, to była ta latarka, to mi się bardzo podoba. Ja właśnie nie mam, bo ciężką lufę na razie dostałem do tej broni. A odblokowania nie idą tak szybko. Cholera jasna, myślałem, że mnie nie widzi przez tą mgłę taką. Co? Z czego mnie zabił? Z shotguna? No nie, nie wybaczę mu tego, dobra, idę po niego. Snajperzy nasi coś wymiękają, bo oni prowadzą 6 zabiciami. Ja muszę trochę nadrobić, bo nieładnie tak. Dobra, macie apteczkę tutaj, leczcie się.
Bierz apteczkę.
Nie chcecie, to nie i strata. Cholera. <clears throat> No właśnie. A co do nazwy serwera, to może to jest serwer Roja, ja nie wiem, możliwe. Bo w sumie Mordor to jest do niego podobne.
Zachowajcie ostrożność, macie tam w okolicy snajpera.
Cholera.
Odbiór.
Masz tu apteczkę, bierz.
Właśnie tak trzeba i...
Straciliśmy jebane prowadzenie!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładny atak od tyłu znowu. Tutaj trzeba zachodzić właśnie przeciwnika od tyłu, bo albo od tyłu, od boku, różnie trzeba manewrować, bo od przodu na pewno nie wejdzie. Chyba że nas jest bardzo dużo, jakoś rzucimy granata, oni się odwrócą albo coś, nie wiem, uciekną. Można tak przejść, chyba że za pomocą czołgu też można. Jak jest piechota, no to tak. Ale jak nie jest piechota, jak się artyleria... Nie! Co to? O, laser mamy. Dobra, granacik. I wbiegamy. No i z granata też musiałem zginąć. No, nawet ładne staty, 14 do 8. Coś nadrobimy do... Postanowiłem sobie zremisować te staty, czyli muszę nabić 100, 200 w sumie. 200 zabić bez zginięcia, ale no naprawdę, no 200 zabić tak szybko nie wbije. Będzie się trzeba trochę podszkolić w tej grze. Bo to co... Dobra, reanimacja. Żyj. Dobra, cholera. Ożywiliśmy jednego, a drugi nas zabił. Dobra, jest prawie remis, prawie remis, jednym. Cholera, musiałem się zablokować oczywiście. Dobra, trzeba iść znowu od tyłu wziąć. Tylko teraz z innej strony. Dobra, leży jeden. Karabin szturmowy, dostajemy odznaczkę. Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
Dam ci apteczkę, no bierz!
Już cholera, jednego tylko zabiłem, a dwóch było. Jest wyrównanie, już jest dobrze. Trzeba napieprzać tych ruskich. <clears throat> Jedyne co mi się nie podoba mi się w tej grze, to jest właśnie zlewając...
Jesteśmy w domu, no już, do roboty!
Do roboty, no właśnie, do roboty. To są zlewające się te mundury. To mi się nie podoba jedynie, ale no trudno. Przy wielu, wielu godzinach w tą grę na pewno zacznie się lepiej odróżniać.
Dobra, dawaj, wbiegamy. Dobra, jest zabicie, trzeba się uleczyć.
Masz pod nogami apteczkę, bierz!
Dawaj tu. Ładujemy 17 na 11, nie jest tak źle. No i hejki właśnie lecą. Hejki, aż te przyzwyczajenie z CS-a. Granaty.
Nieźle, chłopaki, prowadzimy i niech tak zostanie!
No i tam była ta latarka właśnie, to ślepia strasznie. A tutaj nie żyjesz, myślałem. Cholera, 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 cholera. Dobra, udało się. Przeżyliśmy na szczęście. Dobra, podleczymy się i wbiegamy w nich. Może się uda. Dobra, jest, udało się. Mamy asystę przy przygwożdżeniu. Już mam medal z tego. Nie wiem. O cholera, amunicję nie mam.
To jest to, panowie! Prowadzimy do chuja!
Dawać kurwa amunicji! Podrzućcie trochę amunicji!
Właśnie, amunicję mi tu daj. Nie napieprzaj, tylko amunicję mi tu daj. Dobra, trzeba Hama uratować.
Weź apteczkę!
No dobrze, no. Podziękował przynajmniej. No nie, nie będę cię kolejny raz ratował. Dobra. Dobra, no właśnie, tak się reanimacje czasem kończą, ale no cóż, poświęciłem się, dostałem punkt, dostałem. 100 punktów za reanimację to jest tak samo, jakbym kogoś zabił. A punkty się liczą. Punkty stwarzają ranking, nie zabicia. <clears throat> Właśnie też mi się podoba, bo dużo osób patrzy, o, ja tyle zabiłem, a ty tyle, o, to jesteś chujowy. Nie, bo to właśnie się punkty liczą. Punkty. Kurde, przegrywamy jednym. Dobra, wyrównałem. Cholera! Cholera, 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 cholera. Znowu przegrywamy. Na spokojnie trzeba ich teraz wziąć. O cholera. Dobra, chowamy się za osłoną, hejk. Widzę, że tam nasz potrzebuje pomocy, ale nie wiem, czy ja się... Bo właśnie nie dostanę. Nie dostanę się tak właśnie szybko do niego, wie. Aj, kurde, zawsze mnie ładowanie, na ładowaniu biorą. To mnie wkurza. Najchętniej to bym sobie magazynek jakiś przedłużył. Że nie 31 naboi, tylko nie wiem, 50. Oj, to by było dobre. Cholera, sam sobie rzuciłem pod nogi granata. Ale jestem dobry.
O cholera, dostałem kolejną odznakę za przy przygwożdżeniu. Może niedługo jakiś nowy medal się odblokuje. No właśnie. Żyj. O cholera. No i no właśnie, no kurde, mur rozwaliła <laughs> bazuka, no i... Albo javelin, jakieś różne bronie są, więc... Cholera jasna, musiałem się tu właśnie odwrócić. No, bazuka, to jest zwykła bazuka. Dobra, jest inne miejsce odrodzenia, więc... Trzeba ich tam właśnie zajść od tyłu teraz, bo za bardzo się tam rozpanoszyli. O cholera. Może tutaj nas nie będzie widział? O cholera. Nie trafiłem go. Troszeczkę tylko go. Dobra, chodźmy z tym typem. O cholera, cholera, cholera. Dobra, mamy kolejny. Odblokowanie. O cholera, granat. Rozwalam jak to, jak typy przed O kur... Zajebisty jestem. No właśnie, przegrywam, ale to tylko jednym fragiem, spokojnie, kurde. Aj, no właśnie, z każdej strony mnie... Od tyłu i od przodu, cholera jasna, dobra, ale nie jest źle. Nie jest źle. <clears throat> A miałem plan wziąć ich od tyłu. Bez skojarzeń oczywiście. Nie, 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 nie. Fajne rozmycie ekranu, jak jesteśmy pod strzałem, tak. Dobra, radzicie sobie panowie. Trzeba wam pomóc, nie? O cholera. Nie. Remis jest. Co ty pieprzysz? Dobra, chodźmy tam. A Jezus Maria. Nie udało mi się. Właśnie dostaliśmy nową muszkę, tak jak... O kurde! Cholera jasna, trzeba się uleczyć.
Masz tu pierwszą pomoc.
Zaraz muszę sprawdzić, sobie dostosować. Bo tłumik też dostałem do tej broni, może zwiększy się celność albo coś. Zaraz zobaczymy. No i właśnie, no zginęliśmy. Czyli bardzo dobry moment. Dostosuj. To jest wyposażenie, ta broń. Właśnie, co my dostaliśmy? O właśnie, to dostaliśmy. Zaraz sprawdzimy. Latarkę, tłumik dźwięku. Sprawdźmy to.
Zaraz przetestujemy w praktyce. Nie, ale moim zdaniem celownik to jest tamten lepszy. I to dużo. Kurde. Nie, a tłumik, dobra rzecz, podoba mi się.
Nie no, kurwa, przegrywamy, weźcie się!
Bo nie ma takiego bardzo dużego rozrzutu. W jedno miejsce prawie leci takie full auto. Więc może zostawimy, ale celownik na pewno wraca. O kurde. Wracam do tamtego, bo ten za mało zbliża, a na dalekie dystans... A na dalekie dystansy tutaj się dużo razy mierzy. <laughs> Bo ta mapa akurat jest na bliskie dość dystansy, bo to jest miasto. Właśnie, a amunicja, amunicja.
Dawać kurwa amunicję!
Dawać mi tę amunicję.
Jak ktoś da mi amunicję!
Ammo mi się by przydało, panowie. O cholera. Nie wiem, co to kurna było. Dobra, więc zmienimy sobie teraz celownik. Ten na pewno nie odpada. Dobra, ten. Ten i tłumik zostawimy. O! Ło, jak to teraz wygląda. Nie, w sumie to tak samo chyba zbliża, ale ładnie to tak wygląda, ładnie się prezentuje. Bardziej to na snajperkę pasuje. <laughs> Ale co tam. Nie jest duży dystans. Dobra, jest.
Zaraz się załatam.
No i bardzo ładnie. Gwiazdka za służbę. Właśnie wczoraj dostałem tą broń i nie wiem, jakoś tak mi się spodobała. Jego szybko... O! Noktowizor jeszcze dostaliśmy. O, bardzo ładnie.
Dobra, panowie, stracimy jeszcze 5 ludzi i lecimy kurwa na tamten świat!
No właśnie. Właśnie, panowie, trzeba brać się do roboty. Jeszcze można to wygrać. Ale jak się nie weźmiecie do roboty... Aj, no właśnie. Aj, dobra. Przegrałem kolejny mecz, ale no cóż. Na pewno się wygra w przyszłości. Dobra, ja będę się żegnał z wami, więc do kolejnego odcineczka. Heja!